Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam. Um, dzisiaj jest czytanie o, o tym, kogo szykuje Wam kosmos. Um, wylosowałam trzy, trzy karty dla Was, które będą kartami wyboru. Um, to ma być intuicyjny wybór na, na tą przyszłą duszę, która się pojawi w Waszym życiu. Nazwijcie to jak chcecie, partnera, partnerkę. Okej. To jest karta numer jeden. To jest po prostu lśniący, czarny materiał. Dwa, to jest po prostu księżyc w pełni. I trzy, zioła. Jeżeli już zostało wybrane, to ja przechodzę do czytania. A może tu odłożę, żeby się nie myliło. Także grupa numer jeden. Kto jest Wam szykowany? Już wcześniej wylosowałam karty, więc... Okej, mam tylko pod ręką grupy. Ja tu widzę osobę taką, takiego człowieka z krwi i kości. Ktoś, kto i twardo stąpa po ziemi i jest taki w tej materii zakotwiczony. Nie jest to ktoś, kto, kto może bujać w obłokach. <laughs> To nie jest ktoś, kto jest wielkim marzycielem i filozofem. To raczej osoba... Bo kim był Pluton? Pluton to, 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 to bóg podziemi, tak? Więc... A podziemia to... Podziemia to właśnie ten... Mnie się to kojarzy z kartą diabła, a, czyli z podstawowymi potrzebami i instynktami. A ktoś, kto potrafi być e, właściwie tak tu i teraz i, i to może ba- być bardzo dobre wsparcie e, dla kogoś, kto potrzebuje właśnie takiego uziemienia. Widzę tutaj też bardzo silną energię seksualną. E, Ja miałam w ogóle takie skojarzenie z tą kartą, która wypadła mi przy losowaniu tych obiektów. Tak mi się skojarzyło z taką pościelą i od razu pomyślałam, oho, będzie ogień. I właśnie jest jakby potwierdzenie tego. Pięknie to wygląda. Widzę dużą, duże przyciąganie, taką bardzo fajną fizyczność. Nie chcę też ograniczać tego w ten sposób, że, że to będzie tylko i wyłącznie fizyczność. Nie, absolutnie, ale bardzo, bardzo fajnym aspektem tej relacji może być właśnie fizyczność i nie ma w tym nic złego, absolutnie. O tym też musi, mówi właśnie karta diabła, którą cały czas gdzieś tu czuję jej obecność, pomimo tego, że nie wiem, nie wiem, czy będzie w tych kartach jeszcze, bo jeszcze w, wylosowałam dwie kartę romansu i, i, i tarota jedną. Natomiast czuję jakby tutaj obecność e, diabła, a diabeł co robi? On nas nie, <laughs> on nas nie, nie mami, nie, nie namawia nas do złego. Wprost przeciwnie, on, on właściwie tak przygląda się i zastanawia, dlaczego, dlaczego my właściwie nie kochamy sami siebie, dlaczego sobie nie dajemy przyjemności. Z czego to wynika? Dlaczego się ograniczasz? Z tych ograniczeń yy, powstają choroby. Żyjesz tu na ziemi, w tym wymiarze, w takim, <laughs> no, w ludzkim ciele, no tak, w ludzkim ciele. E, korzystaj z uroków tego. Czerp całymi garściami. To jest ten moment, to życie tutaj na tej ziemi. Dobra. Co dalej? Tu może pojawić się problem z tym, żeby odpuścić przeszłość. Jakby coś was jeszcze trzymało, energia przeszłego związku, albo w ogóle energia jakichś niepotrzebnych, starych spraw. Rozgrzebywanie i cały czas trzymanie przy sobie tej przeszłości nie działa na naszą korzyść. To jest, to jest jak rak, który nas trawi od środka. Dlatego dla własnego dobra i dla dobra swoich relacji przyszłych najlepszym, co możemy zrobić, to jest właśnie odpuszczenie tej przeszłości.
Nie musisz wybaczać pewnych rzeczy, nie musisz, nic nie musisz. Ale dla siebie, dla swojego zdrowia dobrze jest chociaż to odpuścić, żeby nie, nie wyszło to chorobami w twoim życiu właśnie to trzymanie przeszłości. No i zapowiadana karta tarota, no i wieża. Ja to widzę tak, że dobra, pierwsza sprawa to może być, to może się pojawić w waszym życiu jak taki grom z jasnego nieba. Ale ten grom z jasnego nieba to jest w waszym życiu ten palec Boży, który was budzi i popycha do działania, do wprowadzania pozytywnych zmian w swoim życiu. To jest jeden scenariusz. A drugi, tak sobie to łączę i wydaje mi się, że to też może być tak, że to może być osoba, która pomoże wam wreszcie zakończyć tę przeszłość, zburzyć ten wybudowany, tę wybudowaną właśnie wieżę, którą, yy, która jest wybudowana na złych fundamentach. To mogą być wasze yy, negatywne wyobrażenia o relacji lub to mogą być negatywne wyobrażenia o sobie samym. I ta osoba y, może to po prostu rozwalić. I bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Wieży się nie należy bać. To, to jest bardzo pozytywne i uwalniające mm, runięcie i pierdknięcie w naszym życiu. Takie, które oczyszcza. <laughs> Jak ta burza, zbierają się chmury, no nie? Ciemne chmury, e, boimy się. I później jest e, jak, ta, jak te letnie burze. E, są gromy, jest, e, jest niefajnie. Mm. Jako dziecko bardzo się bałam burzy, słuchajcie, chowałam się pod stołem. E, bałam się, że rozwali to nasz dom. I... Ale burze są dobre. Gdy już miną i wychodzimy na zewnątrz, to jest niesamowite, czyste powietrze. Spływa ten cały brud i syf. E, I można odetchnąć pełną piersią.
Tego Wam życzę. <laughs> Grupo pierwsza. Tego Wam życzę w Waszej relacji. Oczyszczenia, zapomnienia przeszłości i, i cieszenia się życiem. <laughs> A, bo to jest Wam tu zapowiedziane. Radość, uciecha. No, wreszcie. Okej. To były jedynki. Hmm. Drugi to był księżyc. W waszej pełni, tak? Dobra. E, więc kogo Wam szykuje kosmos, <laughs> wszechświat? Dobrze, to jest osoba bardzo emocjonalna. E, jaki jest e, hmm, hasło przewodnie, <laughs> że tak powiem? Brakuje mi tego słowa. E, nie mantra, nie hasło. Co mówi rak? E, Jakby słowem rozpoznawczym raka jest ja czuję. I to dla raka jest najważniejsze. I osoba, która jest Wam <laughs> szykowana dla Was, jest bardzo emocjonalna. Kieruje się emocjami, słucha serca, głosu serca. E, oczywiście może być spod znaku raka, ale nie musi. E, emocjonalne so, osoby e, są wśród <laughs> wszystkich znaków zodiaków, a nie, a nie tylko raki. E, więc czuła, czuła, delikatna, emocjonalna osoba, która nie ma problemu z tym, aby opowiadać o swoich emocjach, aby bardzo fajnie i to jest bardzo zdrowe, żeby wyrzucać z siebie wszystko, nie trzymać, nie tłamsić tego w sobie. To jest zdrowe, to jest bardzo dobre. Dobra, anielskie przesłanie dla Was. O, pięknie. Zasługujesz na miłość. Zasługujesz na miłość. Może być tak, że mm, ten ktoś e, otworzy Was na miłość i e, będzie Wam na każdym kroku przypominał, że rzeczywiście jesteś, jesteś, e, jesteś osobą, <laughs> nie lubię tego słowa godną miłości, ale tak, właśnie tak będzie, że zasługujesz na to. To, to słowa zasługuję też nie lubię. Jakby jesteś, <laughs> nie wiem, wart miłości. Hmm. Bardzo fajne, takie oczyszczające. Widzę, że tu jest woda, tu jest woda. Pięknie emocjonalnie. Naprawdę myślę, że to jest bardzo czuła, delikatna osoba.
I przesłanie z tarota. E, pamiętaj, że najczarniejsza godzina przychodzi tuż przed świtem. Czyli otrzyj łzy, e, zły czas mija, trudny czas mija, koniec już e, walki. Zaraz będzie dobrze. Teraz czujesz, że masz złamane serce, ale już niedaleko. Wytrwaj, wytrwaj, bo warto. To już jeszcze trochę i, i zaświeci i dla ciebie słońce, ok? <laughs> Albo księżyc. <laughs> Księżyc. Bardzo dużo tu widzę czułości i miłości. I zranionego e, dawnymi sprawami serca. No ale to chyba taka będzie e, może trochę takie wynagrodzenie od losu tego, co było. E, w tej osobie to dostaniecie. Okej, tyle. Dwójeczki. No i co u Was, tych, którzy wybrali te ziółko? <laughs> Ziółko. Niezłe ziółko, zobaczymy. Okej, co to za osoba? O, okej, okej. Hmm. E, bardzo podobne, e, bardzo podobne jak w grupie drugiej. Tam, tam była karta e, znaku zodiaku rak. Tu jest e, woda. Zobaczcie, Boże, jaka to jest piękna karta. To jest, e, to jest osoba oczywiście bardzo uczuciowa, hmm, wrażliwa, ale nie przewrażliwiona. Delikatna, subtelna, bardzo dojrzała. Ja mam takie poczucie, jakby w ogóle nie z tej ziemi, nie z tego wymiaru. Ktoś taki mm, naprawdę pere, perełka, perełka. E, w ogóle wyczuwam tu ta grupa, która wybrała ziółko, może mieć do czynienia z dojrzałą e, albo ze starą duszą. Dojrzała lub stara. To nie jest młoda, młoda dusza.
To jest ktoś doświadczony, kto już nauczył się kochać siebie i dbać o siebie. I to jest bardzo cenne. Ja mówię tu o bardzo takim zdrowym kochaniu siebie, takim najpierw ja, a jak o siebie zadbam, to ja będę miał siłę też być dla innych. Dobra. E, anielskie przesłanie. O kurczę. <laughs> Anielskie przesłanie mówi e, po pierwsze kochaj siebie i <laughs> no przecież to przed chwilą o tym mówiłam. O wow. Ja myślę, że ta osoba też może Wam pomóc a właśnie pokochać samych siebie. Tak jakby Wam właśnie tego jeszcze w życiu brakowało. Jakby a, dotrze do Was w najbliższym czasie, najbliższym lub no dobra, nie oszukujmy się, to może być nawet pół roku albo rok. Eee, znaczy dochodzenie do takich mądrości może <laughs> trochę potrwać. Eee, nie, no, raczej w tydzień kursu nie zrobicie w tej, w tej kwestii. <laughs> Chociaż tego Wam życzę. Im szybciej, tym lepiej. Eee, byleby zadziałało. Um, Okej. To jest osoba, która nie będzie na Was wymagała, um, abyście poświęcali mu dużo czasu, mu lub jej. To będzie osoba, która będzie wiedziała, gdzie są zdrowe, fajne granice, o tym, że może Was nauczyć, albo może też nieść Wam takie przesłanie, że szczęśliwi partnerzy to są tacy, którzy dbają też o siebie samych i dają sobie dużo czasu i przestrzeni. Potrafią spędzić razem e, pięknie czas, ale też potrafią później każdy iść do innego domu, innego pokoju i dać sobie czas. To jest niezwykle dojrzała, e, dojrzała myśl, dojrzała idea. I tarot. A w tarocie wychodzi paź kielichów i ewentualnie znak ryb. A co, jaki jest ten aspekt, ta, znowu mi słowo uciekło. Nie hasło, nie atrybut. No dobra, to może być wszystko. Ryb. Co ryby mówią? Ja wierzę. Eee, Rybom wystarczy wiara. <laughs> No, ryby są, są uduchowione w mniejszym lub większym stopniu i mają, tak mi się to łączy z tą osobą, że ona, ta wasza osoba jest już na takim poziomie, jest tak rozwinięta, tak dojrzała i ma taką mądrość, że potrafi z powrotem wejść w tę rolę takiego <laughs> wesołego i cieszącego się wszystkim dziecka. Docenia małe rzeczy. Jakby z radością też oczekuje na nową relację, na nowe partnerstwo. Ma kielich, który jest gotowa wypełnić uczuciem nowym. W ogóle mi się wydaje, że to może być osoba, <laughs> okej, to może być osoba młoda wiekiem, natomiast yy, duszę ma starą. <laughs> No. To w ogóle może być ktoś młodszy od was, ale jest bardzo doświadczony. Doświadczony, doświadczona. I to jest, widzę też tu pewnego rodzaju uzdrowienie. Poprzez te relacje dużo niezaleczonych starych spraw zdołacie naprawić, uzdrowić. Hmm? Taki pozytywny jeszcze aspekt widzę tu u Was. Także to jest dobre ziółko, do, dobre, zdrowe ziółko, naprawdę. No dobrze, dziękuję wszystkim bardzo za dzisiejsze czytanie. Pa.